3 razy 12. Zamodeluj liczbę 12 w tabeli rzędów wielkości. Mamy 10 i mamy dwie jedności. Chcemy wziąć 3 razy tyle. Zamodeluj. Jakim działaniem wyrazimy liczbę jedności? Mamy 3 razy po dwie jedności. Ile to jest razem? To jest 6 jedności. I od razu wpisujemy sobie to też do tego naszego zapisu pionowego. 3 razy po dwie jedności to jest 6 jedności. Zapisujemy, skąd to się wzięło, żebyśmy pamiętali. 3 razy dwie jedności. Chciałabym, żebyś też dopisywał tutaj te działania, bo one pokazują, że ty wiesz, skąd ta liczba się wzięła. Popatrz teraz na dziesiątki. Jakie działanie zapiszemy? Mamy 3 razy 1 dziesiątka. 3 razy 1 dziesiątka to są 3 dziesiątki. I dopisujemy to też tutaj do zapisu pionowego. 3 razy 1 dziesiątka to są 3 dziesiątki, czyli to jest 30. Żeby się dowiedzieć, ile tutaj jest razem, musimy sobie to wszystko dodać. Mamy 3 dziesiątki i 6 jedności, czyli ile? Mamy 36, 3 dziesiątki, 6 jedności. I tak samo dodajemy w zapisie pionowym. 6 dodać 30 to jest 36.